Potrzebuję więcej many.
Warzywa złe, mięso dobre. Mięso zombie dobre, mięso ludzi lepsze.
Potrzebuję leczenia.
Uciekaj, tchórzu! Mięso zombie dobre.
Nie mam dość many.
Mógłbym to powtórzyć.
Potrzebuję więcej many.
Ja zjeść twoje mięso.
Potrzebuję leczenia.
Nie podoba mi się, jak ten szelma patrzy na Leę.
Zakochał się.
Myślisz, że ktoś taki może się zakochać?
Nie mam dość many.
Umieram.
Weź miecz, aniele.
Mój miecz. Przypomniałem sobie, byłem archaniołem w Królestwie Niebios, uosobieniem sprawiedliwości. Byłem, jestem Tyrael.
Przywróciłeś mi pamięć, przyjacielu. Teraz pamiętam ostrzeżenie, z którym przybyłem. Ostatni władcy piekieł, Belial i Azmodan, chcą sprowadzić na ten świat wieczną ciemność. Ciemność Beliala już spowija Kaldeum.
Ukażę Beliala i jego legiony. Nie uciekną przed karą.
Nie możemy zwlekać. Wróćmy do Tristram poczynić przygotowania. Przyjaciele, mamy coraz mniej czasu. Wpływy Beliala sięgają poza Kaldeum.
A jak go znajdziemy?
Nie będziemy musieli. Magda i jej sabat doprowadzą nas prosto do niego.
Nigdzie nie pójdę, dopóki nie złożymy wujka Dekarda na wieczny spoczynek.
Jak sobie życzysz. Najpierw zajmiemy się jego ciałem, a potem mordercami.
Wezwałem karawanę, która poprowadzi nas na wschód. Porozmawiaj z przewodnikiem, gdy będziesz gotowy do drogi. Przed wyruszeniem pochowamy Keina.
Wyruszamy do Kaldeum, przyjacielu?
To tylko bajki. Wujek widział w nich to, co chciał.
Dekard poświęcił się, aby chronić ten świat. Trzeba dokończyć dzieło.
A co ty wiesz o poświęceniu?
Tyraelu! Starożytne prawo Królestwa Niebios zakazuje nam ingerencji w świat śmiertelników, a ty się złamał!
Moją winą jest wyłącznie to, że wymierzam sprawiedliwość, Imperiusie, podczas gdy ty kryjesz się za tronem.
Milcz! Odpowiesz za swoje występki.
Nie masz prawa mnie osądzać. Jam jest sprawiedliwość. Do większych celów zostaliśmy stworzeni. Mieliśmy bronić niewinnych. Lecz jeśli nasze drogocenne prawo nakazuje bezczynność, to wyrzekam się was, bracia.
To był twój wybór. Zostałeś jednym z nas.
Świętokradztwo.
Zatem upadłem dobrowolnie. Albowiem ludzie są jedyną nadzieją tego świata.
Nigdy nie wierzyłam w te twoje historie, w pracę, której nie skończyłeś. Zrobię to, wujku. Dokończę ją dla ciebie.
Tristram jest bezpieczny. Idę do wielkiego miasta na wschodzie, do Kaldeum. Miasto opętał jeden z władców piekła, Belial. Uwolnię je.
Jeśli mnie zabierzesz, to przestanę obrażać ludzi. Obiecuję.
No i jesteśmy. Kaldeum, klejnot wschodu. Wujek Descartes uwielbiał to miejsce.
Lecz teraz jego ukochane miasto zaczarował Belial, władca kłamstw. Wyczuwam w powietrzu jego odór.
Nasze drogi rozdzielą się. Wy znajdziecie Beliala. Ja poszukam Mahdy. Jej śmierć uspokoi ducha Kaina. Skąd przyszli ci uchodźcy, strażniczko?
Nie należę do gwardii. Nazywam się Ashera. Jestem komendantką Żelaznych Wilków. Uratowaliśmy tych uchodźców przed sabatem Mahdy, który w tej chwili pustoszy pogranicze.
Mamy wspólnego wroga. Ja też szukam Mahdy. Ale nie wiem, gdzie jest.
Kieruję się do Alkarnus. Niestety zablokowała za sobą drogę. Ale do miasta możesz też dotrzeć przez posterunek Kasima.